Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast.
20 sierpnia. Wspólnotowe uwielbienie ma na celu zafascynować Cię Bożą łaską, która ma być narzędziem tej łaski w życiu innych. Życie w naszym upadłym, zepsutym świecie jest ciężkie. Służenie upadłym ludziom jest trudne. To wszystko doprowadza do wycieńczenia, zniechęcenia i przyjęcia odrobinę cynicznej postawy. Nie da się po prostu żyć wśród grzeszników, którzy nie grzeszyliby także przeciwko nam. Nie sposób żyć z ludźmi i nie widzieć ich prawdziwego serca. Rozumiem, dlaczego ludzie, doświadczywszy zranienia i rozczarowania, które tak często szkodzą naszym relacjom, postanawiają żyć w izolacji lub w wygodnych, śmiertelnie powierzchownych stosunkach z innymi. Rozumiem, dlaczego powtarzają sobie: już raz się dałem nabrać i drugi raz na to nie pozwolę. Rozumiem, dlaczego pary postanawiają żyć w stanie długoterminowej, zimnej wojny, w której brak intymnej przyjaźni i jedności. Rozumiem, dlaczego usługujący postanawiają często żyć w funkcjonalnej izolacji od ciała Chrystusa. Rozumiem, dlaczego dorosłe dzieci postanawiają żyć z dala od swoich rodziców. Rozumiem, dlaczego wielu ludzi boi się rodzinnych zjazdów świątecznych. Rozumiem, dlaczego ludzie ukrywają swoje rany i nie chcą rozmawiać o bolesnych sprawach. Rozumiem, dlaczego ludzie nie proszą o pomoc lub jej nie udzielają, gdy ktoś inny prosi. Rozumiem, że nikt z nas nie zaznał relacji, która w jakiś sposób by go nie rozczarowała. Rozumiem, że relacje są ciężkie. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą rozumiem. A mianowicie fakt, że dla wierzących ludzi relacje nie są jedną z opcji, lecz niezbędnym elementem Bożego powołania pomiędzy zbawieniem a ostatecznym zmartwychwstaniem. Biblijna wiara jest przede wszystkim relacyjna. Kształtują ją i napędzają dwie podstawowe społeczności. Przede wszystkim społeczność z Bogiem, która jest całym powodem naszego istnienia. W społeczności ze Stwórcą znajduje się nasze życie. A ponadto jest jeszcze powołanie Boże, byśmy nie tylko żyli w zapierającej się siebie miłości bliźniego, lecz także byli Bożym narzędziem do pracy nad życiem i sercem bliźniego. Nie mamy opcji rezygnacji z tego powołania. Jesteśmy stworzeniami relacyjnymi, powołanymi do wspólnoty z Bogiem i innymi ludźmi przez całe nasze życie.
Potrzebujemy pomocy, by stawiać czoła często przytłaczającemu powołaniu do relacji, spełniać wysokie Boże wymagania i ulec chęci ucieczki od tego wszystkiego. Częścią Bożego celu we wspólnym uwielbieniu jest właśnie korygowanie naszego postrzegania relacji. Jeśli nie patrzysz na relacje przez pryzmat Bożej niezwykłej łaski, to nie masz jej prawdziwego obrazu. Tak więc każde kolejne zgromadzenie ma cię zafascynować majestatem Bożej łaski, abyś nie mógł sobie wyobrazić nic lepszego niż bycie narzędziem tej łaski w życiu innych ludzi. Dalsze rozważania i zachęta, list do Rzymian 13, 8, 14.